Uzależnienie to takie zjawisko, które pojawia się w życiu człowieka powoli, nie nagle. Rozwija się etapami i przybiera różne formy, długo pozostaje niezauważone, aż do momentu, kiedy wyrządzi krzywdę osobie uzależnionej lub jej bliskim. Z tego powodu osoba dotknięta uzależnieniem nie zgłasza się po pomoc. Uzależnić można się od wszystkich tych substancji i czynności, które zmieniają nam nastrój, przynoszą ulgę i pomagają radzić sobie z problemami, nieśmiałością, zaniżonym poczuciem własnej wartości, stresem i tym podobnymi. Odwiedziliśmy Fundację na Rzecz Edukacji, Profilaktyki i Psychoterapii Droga, aby zrozumieć, jak pomóc osobom uzależnionym.
I fizyczny, czyli występuje wzrost tolerancji, ale także szereg innych fizycznych symptomów odstawienia nałogu. Pojawiają się takie objawy abstynencyjne, jak głód nikotynowy, drażliwość, senność, depresja, niepokój. Pojawiają się stany wzmożonego napięcia, stany agresywne, problemy z koncentracją i szereg dolegliwości somatycznych. Nikotyna jest substancją, która bardzo silnie uzależnia, wbrew temu, co się mówi, nie? Oddziaływuje na ośrodki nagradzające w mózgu, czyli związane z odczuwaniem przyjemności.
Mniej więcej od kilku miesięcy, około roku, fundacja organizuje wykłady otwarte dla mieszkańców Dąbrowy Górniczej i okolicznych miast i gmin. Tak naprawdę te wykłady są prowadzone w ramach edukacji dla naszych pacjentów oddziału dziennego, ale ponieważ mają charakter właśnie edukacyjny, to chcemy nimi objąć większą rzeszę ludzi, którzy są zainteresowani na przykład problemem uzależnień. Trzeba zadzwonić tutaj do nas i umówić się na rozmowę z terapeutą. Numer telefonu można znaleźć na naszej stronie internetowej www.fundacjadroga.pl. Tam znajduje się numer telefonu, tam znajduje się też nasza oferta, ale zawsze trzeba wykonać telefon i ustalić sobie po prostu termin spotkania z terapeutą. Natomiast te wykłady otwarte to nie tylko oferta dla osób, które poczuły, że mają jakiś problem, to też oferta dla osób, które mają w rodzinie taki problem. Kiedy na przykład mąż, ojciec, partner życiowy, dziecko ma problemy z zażywaniem substancji psychoaktywnych, takich jak alkohol czy narkotyki. I w celu podniesienia swojej wiedzy na ten temat można skorzystać z tych właśnie wykładów otwartych.
Walka z uzależnieniem to ciężki proces. Być może Fundacja Droga zaprowadzi wszystkich do celu.